W krętych uliczkach życia, gdzie marzenia splatają się z rzeczywistością, ukryta jest historia o tych, którzy postanowili wyróżnić się spośród tłumu. To opowieść o wyjątkowych jednostkach, które zaryzykowały wszystko, by znaleźć się w elitarnym gronie. Wśród 1% najlepszych mężczyzn. Pewnie zastanawiasz się, jak zostać jednym z nich. W związku z tym tematem powstało wiele kłamstw. Musisz mieć kilka kobiet, pić drogi alkohol, palić kubańskie cygara. Ale pozwól, że powiem ci, dlaczego to absurd. Mężczyzna w Polsce, który ma kilka dziewczyn albo żyje w otwartym związku, skazuje się na problemy. Z tego zawsze powstanie konflikt. Często wybrzmiewa tu przykład królów, którym nie przeszkadzałoby żyć w dokładnie taki sposób. Tylko zwolennicy tego argumentu zapominają wspomnieć o jednej rzeczy. W tym przypadku nie chodziło o bycie prawdziwym wzorem męskości, tylko o zabezpieczenie terytorialnych interesów. Większość władców nie robiła tego po to, by zyskać uwagę. To było wykorzystanie specyfiki tamtych czasów. Tego nawet nie warto porównywać do obecnej rzeczywistości. Teraz omówmy kwestię wyżej wymienionych substancji. Prawda jest taka, że prawdziwy mężczyzna dba o swoje ciało i traktuje je jak świątynię. Nie mogę mówić, że zwracam uwagę na swoje zdrowie fizyczne oraz psychiczne, wlewając w siebie coś, co upośledza mój układ nerwowy. Będąc mężczyzną, chcę być cały czas świadomy tego, co dzieje się wokół mnie. Wyobraź sobie, że idziesz na imprezę i zaczyna dziać się coś złego. Jeszcze nie wiesz co, ale wyczuwasz w powietrzu, że zaraz mogą pojawić się kłopoty. Co zrobi trzeźwy mężczyzna? Pożegna się i wyjdzie. Co zrobi osoba na rauszu? Zostanie, bo nie będzie potrafiła dostrzec zagrożenia. Jeżeli mogę dać ci radę, uciekaj z miejsca, gdzie wypite ilości zaczyna się liczyć w litrach. Z tego nigdy nie wyjdzie nic dobrego, ale już nawet odbijając od tego aspektu, nie możesz sobie pozwolić na to, by być zamulonym następnego dnia. Jeżeli chcesz być w 1% mężczyzn, każdy dzień powinien nieść za sobą jakąś wartość. Jeżeli żyjesz w XXI wieku, jesteś zdrowy, masz gdzie mieszkać, nie chcę słyszeć żadnych wymówek. Być może twój bohater startuje od zera, ale twórca gry dał mu szansę, by stać się kimś znacznie lepszym. Numer 1. Kobieta, którą wybierasz, jest ważniejsza niż myślisz. Uważam, że wielu mężczyzn podchodzi do tego tematu skrajnie nieodpowiedzialnie i nie mam na myśli tego, że za szybko wchodzą w związek, a następnie biorą ślub. To jest pewne następstwo. Chodzi mi tu o brak kontrolowania tego, co czują wewnątrz siebie. Bo kiedy pozwalasz na to, by relacja z poziomu A przenosiła się automatycznie do poziomu D, jesteś wewnętrznie zdesperowany. Ty nie jesteś zauroczony osobą, z którą chcesz stworzyć przyszłość, tylko pragniesz tego, co ci przedstawiła. Sęk w tym, że to, co ci przedstawia, jest nieprawdziwe. To działa w dwie strony. Ty chcesz pokazać się jak najlepiej i ona tak samo. Zabawa zaczyna się wtedy, gdy pojawią się pierwsze problemy.
Nagle okazuje się, że nie potrafisz dogadać się z nią w błahych sprawach. Każda próba rozwiązania spornej sytuacji kończy się awanturą oraz fochami. Możesz powiedzieć, no to czas, żeby taki chłopak poszedł w swoją stronę. Ironia polega na tym, że kiedy przygląda się swojemu serdecznemu palcu na lewej dłoni, widzi drogi pierścionek, a za miesiąc rodzi się jego potomek. Chciałoby się rzec, witamy w świecie nieświadomych mężczyzn. Widzisz, gdyby na pewnych etapach potrafił wyznaczać jasne granice, dziś nie musiałby się mierzyć z tym problemem. On już wziął na siebie odpowiedzialność. Nie może uciec i powiedzieć, że to go nie dotyczy. Podjął pewne wybory, dlatego musi mierzyć się z ich konsekwencjami. Pamiętaj, posuwanie relacji do przodu tylko na podstawie wizualnego zainteresowania to największa głupota, jaką możesz zrobić. Okej, w takim razie zróbmy małe case study. Załóżmy, że poznałeś dziewczynę, która bardzo ci się podoba. Jesteście ze sobą od miesiąca, aż tu nagle dostajesz od niej propozycję. Co powiesz na to, żebyśmy razem zamieszkali? Co powie typowy nieświadomy chłopak? No jasne, nie mogę się doczekać. Będzie wręcz zafascynowany tym pytaniem. A co z kolei powie mężczyzna, który potrafi wyznaczyć granice? Stop, stop, stop. Jeszcze nie znamy się na tyle, by podejmować tak poważne kroki. Zaraz ktoś napisze, a co jeżeli po takim tekście straci zainteresowanie i przestanie się ze mną spotykać? Otwieraj bezalkoholowego szampana. Uratowałeś się przed piekłem, które czekało cię w przyszłości. To jest typowo narcystyczny objaw i nawet ma swoją nazwę, a mianowicie ghosting. W związku z tym bądź cierpliwy. Rozumiem, że neuroprzekaźniki w mózgu są tak pobudzone, że nie możesz spać, ale tak samo jak w biznesie musisz myśleć długoterminowo. Numer 2. Nie oczekuj od kobiety, że będzie drugim mężczyzną. Wiele współczesnych mężczyzn wymaga od kobiet, by dawały im dokładnie to, co dostają od swoich kolegów. Ciągłe zrozumienie, klepanie po plecach, ale to tak nie działa. Z czysto naukowego punktu widzenia występuje tu bardziej zaawansowany mechanizm połączenia. Jeżeli będziesz płakał w poduszkę i narzekał na życie, nie dziw się, że partnerka przestaje być tobą zainteresowana. Ty oczekujesz, że będzie wycierać ci łzy, ale jaką korzyść emocjonalną otrzymuje w zamian? Bezpieczeństwo? Nie. Satysfakcję? Nie. Zobacz, tu nie chodzi o kontekst finansowy. To wszystko ma podłoże neurochemiczne. Dlatego śmiać mi się chce, kiedy słyszę, że jak nie masz pieniędzy, to nie zainteresujesz żadnej kobiety. Finanse są bardzo ważne, ale akurat tutaj nie grają głównych skrzypiec. Przeczytałem mnóstwo historii na grupach psychologicznych, gdzie kobiety wspominały, że mąż zbudował dom, ma dochodową firmę i tak dalej, ale przestały być nim zainteresowane. Dlaczego? Bo zaniedbał ten jeden obszar. To nie jest mój wymysł, a fakt. Emocje łączą ludzi, zarówno te pozytywne, jak i negatywne. Pomyśl przez chwilę, jakie rzeczy najbardziej zapadają ci w pamięci. Te nudne, czy te wypełnione zwrotami akcji, kiedy na przykład uciekałeś przed czymś niebezpiecznym.
Nie potrzebujesz dbać o emocje, by mieć dobrego przyjaciela, ale musisz o nie dbać, jeżeli chcesz mieć satysfakcjonującą relację z kobietą. To jest swoją drogą świetny sposób na pozbycie się strachu przed podejmowaniem działania. Rób rzeczy, nie skupiając się na tym, co złego może się wydarzyć. Kiedy widziałbyś, że twój bliski zaczyna się topić, wpadłbyś do wody i próbował go ratować. Nie miałbyś czasu na zastanawianie się. Rób tak z każdą inną rzeczą, która wydaje się potencjalnie niebezpieczna. W ten sposób tworzysz neurobiologiczną ścieżkę, przez co każda inna czynność stanie się prostsza. Numer 3. Kieruj życiem, nigdy nie bądź prowadzonym. 1% mężczyzn to jednostki, które są liderami w biznesie, relacjach czy nawet zwykłych czynnościach. Co mam na myśli? Ich zdolność do podejmowania szybkich decyzji oraz kierowania ludźmi jest na ekstremalnie wysokim poziomie. Przeciętny mężczyzna ma problem z tym, żeby zdecydować się, co zje dzisiaj na obiad, ale te małe rzeczy automatycznie przenoszą się na duże. W ten sposób wyrabiasz nawyk ciągłej prokrastynacji. Wyobraź sobie, że idziesz do restauracji z dziewczyną i mówisz: o, nie wiem, co dziś wybiorę, daj mi się dłużej zastanowić. Może zjem łososia? A może nie, lepiej steka. Nie no, w sumie nie jem mięsa, niech będzie makaron. To jest szalenie nieatrakcyjne. Przesadni mili goście mają manierę, w której cały czas pytają zamiast prowadzić. Na przykład, co będziemy dzisiaj robić? Jak myślisz, jak się ubrać? Czy podoba ci się taka koszula w kratkę? Dlaczego jesteś na mnie zła? Takie pytania są nudne i pokazują niską pewność siebie. Jeżeli dwudziestoparoletni facet ma problem z podjęciem tak prostej decyzji, sorry, ale coś tutaj jest nie tak. A co gdyby zamiast tego powiedział: mam dla ciebie super niespodziankę, idziemy do miejsca, które uwielbiam. Kupiłem sobie taką koszulę, na pewno ci się spodoba. Widzisz różnicę? Z zadowalacza zmieniasz się w lidera. Okej, druga strona może wyrazić dezaprobatę i wtedy po prostu to akceptujesz. Ja na przykład miałem ten problem w biznesie, bo jestem perfekcjonistą, jeżeli chodzi o jakość dostarczanych usług. Ale po czasie zauważyłem, że te pytania nic nie zmieniają, a w zasadzie pokazują, że nie jestem pewny tego, co robię. Zamiast tego lepiej skupić się na dobrze wykonanej robocie, a klient, jeśli jest w porządku, powinien to docenić. Jednak żebyśmy się dobrze zrozumieli, pytania również są ważne. Nie bez powodu mówi się, że to sposób na przyjęcie pałeczki w rozmowie. Natomiast muszą być one dobrze skonstruowane. Czyli do tego, co zrobisz, dodajesz krótkie pytanie, na przykład idziemy do restauracji XYZ, w końcu kuchnia włoska jest twoją ulubioną. Mam rację? Dopasuj sobie to pod dowolny kontekst. Masz ułatwiać ludziom decyzję, a nie sprawiać, że będą nad nią myśleć. Numer 4. Nigdy nie mów źle o swojej rodzinie ani dziewczynie.
Co prawda nie jest to coś, nad czym będę się rozwodził, ale chcę, żeby jasno wybrzmiało. Rodzina to jest świętość. Kiedy mówisz źle na temat najbliższych ludzi komuś obcemu, osłabiasz samego siebie. A co jeżeli druga strona powie, masz rację, twoja matka jest straszna, nawet nie możesz zareagować, bo wyjdziesz na kompletnego hipokrytę. A później się pogodzicie i ten człowiek nadal widzi stary obraz osoby, którą jemu przedstawiłeś. To jest nielojalne zachowanie. Oczywiście pomijam skrajne przypadki, gdzie na przykład tato zapomniał o swoich dzieciach i nie chcesz mieć z nim nic wspólnego. Mówię tu o sytuacji, gdzie chwilowo nie dogadujesz się z bliskimi. Okej, teraz mogłeś się z nimi pokłócić i masz ochotę im wszystko wygarnąć. Wygarnij, ale tylko im. Mówienie o tym, co czujesz, jest wyzwalające, ale nie angażuj najbliższych w konflikt z zewnętrzną jednostką. Jeżeli to zrobisz, karta obróci się przeciwko tobie. Numer 5. Unikaj niepotrzebnej walki. Ostatnio usłyszałem taki cytat, że jeśli musisz walczyć, uderzaj pierwszy i zrób to mocno. Nie zgadzam się z tym, ale zamiast tego powiem ci tak. Nigdy nie uderzaj pierwszy, trzymaj dystans, a jeżeli ktoś nie trafi, wtedy odpowiadaj huraganem. Ma to wymiar zarówno dosłowny, jak i metaforyczny. Uwierz mi, jesteś w stanie uniknąć wielu problemów, jeśli tylko schowasz swoje ego do kieszeni. Pewnie słyszałeś ten stary generyczny cytat Sun Tzu. Najlepszym sposobem na wygranie wojny jest upewnienie się, że nigdy się nie rozpocznie. To nie znaczy, że masz unikać konfliktów za wszelką cenę. Tak nie zachowuje się ten 1% mężczyzn. Oni meandrują wokół ognia, ale nie pozwalają, by ich poparzył. Wiedzą, w jakie bitwy wchodzić, a jakich unikać. Nie chcesz walczyć z kimś, kto nie ma nic do stracenia, bo on wyjdzie na zero, a ty możesz stracić wszystko. Możesz zapytać, o co chodzi z tym huraganem? Jeżeli ktoś przekracza twoją granicę, to znaczy, że nie masz żadnych skrupułów, a wewnętrzny spokój, który okazujesz, zostanie odebrany jako słabość. Załóżmy, że masz lekką sprzeczkę ze swoją dziewczyną. Ty reagujesz spokojem, a ona ciągle podnosi głos. Odpierasz każdy jej argument, aż tu nagle sięga po coś ze stołu i rzuca w ciebie przedmiotem. Widzisz, to jest moment, w którym granica została przekroczona. Jeżeli nadal będziesz utrzymywał kamienną twarz, tylko powiększysz swoje problemy. To jest moment, w którym jasno komunikujesz. Zrobisz tak jeszcze raz i możesz spakować swoje rzeczy. Kropka. A jeżeli sytuacja się powtórzy, dotrzymujesz słowa. Jednak żeby było jasne, nigdy przenigdy nie używaj siły fizycznej. I to tyczy się obu stron. Dokładnie tak samo jest w konflikcie na słowa. W przypadku, gdy ktoś zadaje głupie pytania i próbuje zdyskredytować twoją pozycję, musi ponieść tego konsekwencje. Na początku ostrzegasz, czym tworzysz dystans, a dopiero gdy ktoś znowu to powtórzy, Odpowiadasz huraganem. Załóżmy, że ktoś nachalnie próbuje cię zmusić do napicia się alkoholu. Na początku mówisz: stary, wiesz co, to nie dla mnie. Nie proś mnie więcej, bo i tak się nie napiję. Normalny człowiek to zaakceptuje. Natręt będzie kontynuował i wieszał ci się na szyi. To moment, w którym odpalasz działo. Nie będę ci przytaczał to, co możesz powiedzieć, ale zrób to głośno, dosadnie, wywołaj poczucie winy i upewnij się, że każdy to usłyszał. Numer 6. Znajdź swojego bohatera. Nie bez powodu mówi się, że stal ostrzy stal. Znajdź osobę, która ma to, co ty byś chciał mieć i powtarzaj dokładnie jej ruchy. Conor McGregor nie wymyślił sam swojej postaci. Wzorował się na Muhammadzie Alim, który krzyczał, że jest najwybitniejszy we wszechświecie. Za każdym mężczyzną sukcesu stoi inny mężczyzna, który metaforycznie podtrzymuje go na duchu. Wiesz, dlaczego o tym wspominam? Bo kiedy pojawi się problem, zawsze możesz zadać sobie to jedno pytanie, które wielokrotnie uratowało mi tyłek. Co na moim miejscu zrobiłaby ta osoba? Odpuściłaby, czy nadal robiła swoje? Zacząłby przepraszać, czy może podwoił ryzyko i zaatakował z jeszcze większą mocą? Spróbuj tego, bo jest naprawdę skuteczne. Numer 7. Nie utrzymuj kontaktu z ludźmi, którzy cię odrzucili. Zawsze powtarzam, bądź jak samuraj, który akceptuje porażkę i idzie w swoją stronę. Nie trać energii na ludzi, którzy zwodzą cię za nos. Możesz zapytać, jak to się ma do punktu piątego? Tam odnosiłem się do bardziej skomplikowanych sytuacji. Natomiast jeżeli dzisiaj widzę, że ktoś jest opryskliwy, zaczyna robić jakieś dziwne przytyki w moją stronę, nie chcę mieć z nim nic wspólnego. Kiedyś, gdy prowadziłem kanał, pozwalałem na wszystkie komentarze. Mogłeś mnie nazwać jak tylko chciałeś i nic z tym nie robiłem. Całkowicie zmieniłem swoją optykę. Jeżeli dziś chcesz mnie obrazić lub osobę, której wiedzę przedstawiam, nie ma na to szans. Każdy taki komentarz jest usuwany, bo chcę trzymać się z daleka od ludzkiej zawiści. Sytuacja wygląda bardzo prosto. Obraziłeś właściciela klubu, więc na dyskotekę dzisiaj nie wchodzisz. Tobie polecam to samo. Odcinaj ludzi, którzy odbijają negatywne piętno na twojej psychice. Ja na przykład nigdy nie miałem problemu z oceną innych i nawet mając kilkanaście lat mówiłem to, co myślę. Ale po czasie uświadomiłem sobie, że podświadomość wyłapuje te negatywne sekwencje zdań, tworząc z nich spójną całość. Te słowa typu masz nie taki głos, jesteś za niski, za brzydki, zaczynają przybierać pewną formę, przez co tracisz momentum w działaniu. Bo zaczynasz myśleć, może rzeczywiście powinienem to zmienić. To jest głos wewnętrznego przegrywa. Dana White, właściciel UFC, powiedział kiedyś takie słowa, które bardzo zapadły mi w pamięci. Kiedy hejterzy mnie atakują, mam taką dziwną manię, która sprawia, że dolewa mi jeszcze więcej benzyny do ognia. Uderzają we mnie mówiąc, że powinienem odpuścić, ja to robię z jeszcze większą pompą. Polecam ci wypróbować ten sposób, czyli coś cię blokuje, a ty wjeżdżasz w to na wślizgu, pokazując, że zewnętrzny hałas jest zupełnie nieistotny. A co w przypadku, gdy osoba, która nas odrzuciła, wraca z kontrofertą? Decyzja należy do ciebie. Każda bitwa jest inna, a strategię dobierasz na podstawie specyfiki która nią kieruje.
Historia tego człowieka jest niesamowita. Ma 101 lat, a nadal robi 9 podciągnięć na drążku. Chcesz poznać jego historię? To kliknij tutaj.